Życie z rodzicami, mieszkanie z rodzicami. Gdy jeszcze India praktykowała odpowiednie życie duchowe, bo dzisiaj też większość Indii goni za kasą, za zachodem, to wiele pokoleń wcześniej żyło, znaczy wcześniej wiele pokoleń żyło w jednym domu. Dzieci, babcia, prababcia, wnuki, prawnuki. Wszyscy żyli w pięknym, nie wiem jak to nazwać, w pięknym nie systemie, ale w pięknej harmonii. Babcia zajmowała się wnukami, wnuczęta babcią, rodzice pracowali. A dzisiaj jak jest? A dzisiaj jak jest? Najlepiej od babci wziąć rentę, wsadzić babcię do domu starców, pozbyć się kłopotu, niech długo żyje, żeby renta była. Dzisiaj nie ma współczucia, empatii, że jak to możliwe, żebym ja mogła żyć, mógł żyć z moimi rodzicami, mieszkać. Przecież to jest nienowoczesne. Sąsiedzi będą się śmiali. A właśnie. Ego to jest tylko ja, ja, ja. Ale służba innym, karma joga, na przykład podać herbatę, zrobić obiad, wykąpać, to już nie. Ale przecież to są twoi rodzice. To jest twoja karma. Tak jak twoje dzieci są twoja karma, twoi rodzice są twoja karma. To ciężko usługiwać. A, bo herbatę to trzeba mi robić, bo ja jak zrobię, to już za dużo energii stracę. No i widzicie, żyjemy w takich czasach, że gonitwa za kasą, pogoń za materią, brak świadomości powoduje tylko, że skupienie jest na mnie, na mnie, na mnie. Ja, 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 ego. I nawet przez myśl nam nie przejdzie, żeby... No jak to żyć z rodzicami? Pod jednym dachem? No jak to? Sąsiedzi będą się naśmiewali, a przecież ja muszę mieć seks, muszę pić, muszę mieć imprezy. Przecież to nic nie przeszkadza. Ale tarcia ego, jeden drugiemu nie schodzi. Tu jest problem. Tu jest problem. Ja po 8 latach mieszkania w Anglii wróciłem do Polski na 2 lata, bo mój ojciec był chory po udarze, mama ciężko to znosiła, znaczy no, była sama. Więc ja wróciłem na 2 lata i to były cudowne 2 lata w moim życiu.
To były cudowne lata w moim życiu. Codziennie mogłem iść z ojcem na spacer. Co drugi dzień mogłem z mamą pojechać nad morze, do jeziora, wykąpać się, poćwiczyć z mamą. Brałem ojca do kotów, na spacer, tu, tam, wspólne wyjazdy, wspólne obiady. Czasem mama mi gotowała, czasem ja jej, rodzicom. To co jest w tym złego? Co jest złego w usługiwaniu twoim rodzicom, moim rodzicom? Karma Yoga Great Service, co jest w tym złego? Ludzie, sąsiedzi będą się śmiali. Olać sąsiadów. Co sąsiedzi? Sąsiedzi zawsze będą na was gadać. Czy robisz źle, czy dobrze. Tak się akurat złożyło, że moi rodzice w Polsce mają bardzo dobrych sąsiadów. Bardzo, bardzo dobrych. No i część sąsiadów do mnie mówiła na przykład: Tomek, już nie ma takich dzieci jak ty. To nie chodzi o to, że ja jestem święty, tylko że brak świadomości u ludzi powoduje to, że nie chce im się troszczyć o najbliższych. Pogoń za kasą, czwarty dom, piąty kredyt ogłupia ludzi. Przecież życie w harmonii, gdzie kilka pokoleń byłoby razem, w wielkim domu powiedzmy, 4-5 pokoje, dwie łazienki, to w czym jest problem, żeby zająć się tą schorowaną matką? Czym jest problem, żeby umyć nogi ojcu? Idziesz do pracy, mama w tym czasie opiekuje się twoim dzieckiem. To źle? Babcia z wnukiem ma więź. Ojciec z matką, syn z... Ale teraz nie ma więzi. Teraz jest ego, gonitwa za kasą. Jak to możliwe? No normalnie. Ja żyłem w Polsce, póki miałem nadwyżkę z Anglii. Mogłem 2 lata z rodzicami siedzieć. Tak jak mówiłem, wspólne obiady, wspólne wyjazdy, wspólne spacery nad wodę co drugi dzień, z ojcem na spacer. Wieczorem jak robiłem herbatę, to nie robiłem tylko sobie. Robiłem sobie i jeszcze rodzicom. Czy pili, czy nie, to jest ich sprawa. Ale zawsze jak robiłem na przykład sok albo maślankę, to robiłem 3. Dla mnie, dla mamy i dla ojca. To co jest w tym złego? Widzicie, bo brak świadomości, brak takich pojęć jak zrozumienie, jak karma yoga, jak great service. Do kościoła pójdziemy się modlić, kle, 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 regułki, tak, tak, o Boże. A w domu normalnych serwisów już nie. Ale w kościele się modlimy. Hipokryzja. No i tak jest w obecnej wierze. Jest Kali Yuga, wiek hipokryzji, pieniędzy, seksu i ciemnoty. I teraz, gdzie jest ta sytuacja na świecie, że dużo ludzi potraci swoje majątki, bo potracą, zobaczycie.
Tak jak był lockdown i to miał... Część was nie zrozumie mnie. Ja byłem w Anglii wtedy. Był lockdown i pierwszy raz matka z ojcem i dzieci razem pojawili się na spacerze. A wcześniej ojciec ciągle musiał pracować, gonić za kasą. To tak teraz będzie, że część ludzi potraci swoje majątki i wtedy chciał czy nie chciał, będą musieli się łączyć w rodziny, w powrót do mamy, powrót do babci, albo tak zwana sanga, czyli to społeczność, w której żyje na przykład 10 rodzin. Ale dla was jest to nie do pomyślenia, bo tylko ja, ja i ja. Nie rozumiecie podstawowych kwestii. Część z was nie rozumie, że wszystko jest interconnected, bezpośrednio połączone. Nie ma czegoś takiego, że ja... Czyli ja też byłem w szpitalu. Bez pielęgniarki, bez lekarza może bym nie żył. Więc to nie myśl tak, że na starość, bo dzisiaj interesujesz się tylko swoim egoistycznym podejściem, a kto na starość poda ci szklankę wody czy herbatę? Jeżeli myślałeś, myślałaś egoistycznie całe życie, to za to zapłacisz i zostaniesz sama w ostatnich dniach, miesiącach, latach życia. I tak rodzimy się sami i umieramy sami, ale nie lepiej spędzić ten czas w przyjaźni, w naturze, w jakimś takim poczuciu miłości? Nie lepiej? Lepiej samemu, nie? Egoistycznie. Ja, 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 mój dom, mój samochód. Ja będę jadła, będę piła. No nie. Tylko że jeden drugiemu nie chce się zająć, nie chce służyć, bo każdy mówi, że to mi trzeba służyć. Słuchajcie, ja nie mam problemu z usługiwaniem innym. Ja karmę jogę zrobię dla każdego, ale szczególnie w pierwszej kolejności muszę zrobić dla rodziców, dla dzieci, dla żony, dla tych ludzi, co są wokół mnie, a później dla większej rzeszy społeczeństwa. I to jest karma yoga great service, bezinteresowny serwis, bezinteresowna miłość. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. To i tak jest nie dla wszystkich film, bo to jest film tylko dla ludzi świadomych. Kto jest nieświadomy, to powie, że głupoty, że trzeba żyć oddzielnie, że trzeba mieć czwarty dom, piątą Teslę. A na starość będziesz płakał, gdzie są moje dzieci. Tak jak wychowałeś dzieci, tak dzieci ci pokażą. Do domu starców, dawaj emeryturę i wypad. Takich uczyłeś, uczyłaś. To co się dziwisz na starość? Że zrobili z tobą to samo? Ja nawet gdy zostanę sam na starość i nikt mi nie pomoże, to moje sumienie jest czyste, bo ja się starałem do końca.
Sumienie jest czyste, wtedy wiecie. Ale gdy sumienie jest nieczyste, to zaczniesz się wiercić, kręcić, dmuchać, bo coś cię gryzie w środku. No właśnie, to jest twoje sumienie i to jest great service. Tak jak służyłeś najbliższym, w pierwszej kolejności rodzicom, później dzieciom, później innym. Przecież twoje dzieci stają się na starość twoimi kolejnymi dziećmi. I ty też taki będziesz. I nie mów mi, że nie masz czasu. Nie chcesz mieć czasu. Bo wygodne życie, impreza, woda, dziewczyny, to się liczy. A nie tam jakaś świadomość, nie? Oddech się nie liczy, woda się liczy, fajki, seks, balanga. Pamiętajcie, ja nie jestem fanatykiem. Jest czas na seks, musi być balans, może być impreza, balans. Ale jak ktoś jest zatracony tylko w seksie, tylko w imprezie, tylko w tym, w tamtym, jest nieświadomy, bo nie ma balansu. Ja mówię o balans. I balans możecie także odnaleźć, żyjąc ze swoimi rodzicami. Oni jeszcze żyją i możecie się nimi zaopiekować. Przyjdzie taki dzień, że odejdą. I co wtedy? W Indiach jest takie powiedzenie: życzę ci, aby najpierw umarli twoi rodzice, później ty, na końcu twoje dzieci. Wtedy cykl jest zachowany. No bo jak się kolejność by zmieniła, to jest najgorsze, co może być. Także opiekujcie się swoimi rodzicami. Om Namah Shivaya.